Szczęść Boże, witam Państwa serdecznie. Niech będzie pochwalony Pan Bóg Trójcy Przeświętszej Matka Boża. Dzisiaj bardzo ważny odcinek, proszę Państwa, abyście sobie go nagrali. Myślę, że bardzo wiele sił zła, jak i ludzie będą chcieli po prostu ten odcinek skasować jak najszybciej z YouTube'a, ale myślę, że błogosławieństwo Pana Jezusa, Matki Bożej wystarczy na to, żeby ten odcinek trwał. Przede wszystkim na początku pomódlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Panie Boże, w Trójcy Przeświętszej Matko Boża, proszę Was z całego serca, czuwajcie nad nami, czuwajcie nad tym odcinkiem, tak aby był tylko i wyłącznie na chwałę Waszą, a nigdy na naszą. I aby trwał tyle, ile jest to zgodne z Waszą Przeświętszą wolą. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szanowni Państwo, kilka dni temu Pan Jezus powiedział, żebym odtajnił jeden z tajnych przekazów, ponieważ, jak już doskonale wiecie, przekazy przekazywane przez Trójcę Przeświętszą, przez Matkę Bożą, przez świętych, aniołów, mają to do siebie po prostu, że są to albo przekazy jawne, albo przekazy tajne, a są nawet przekazy takie, które są ściśle tajne. I do takich przekazów na przykład Pan Jezus podał mi, i to kilka osób wie, z którymi jestem w kontakcie. Są to osoby na przykład w ukryciu, a są to osoby, które mają codzienne objawienia Pana Jezusa, Matki Bożej, świętych. Te ściśle tajne przekazy to są dla bardzo wąskiej grupy ludzi. Myślę, że na czasy przyszłe. Tak samo jak ten przekaz z miłości Pana Jezusa dla nas wszystkich do ludzi, Pan Jezus powiedział, żebym go dzisiaj odtajnił. Tym bardziej jesteśmy w urokliwym miejscu, kończą się już niestety te nabożeństwa majowe, kończy się maj, jesteśmy przy Grotce Matki Bożej, jak widać doskonale, w bardzo przepięknym, urokliwym miejscu, jakbyście Państwo widzieli, no kamerą nie będziemy jechać 180 stopni dookoła, ale jest kościół bardzo zabytkowy, przepiękne ogrody dookoła, ławeczki, figury świętych, jest święty Jan Paweł II, jest przede wszystkim właśnie Matka Boża, krzyże misyjne, także no naprawdę przepiękne miejsce, mnóstwo zieleni dookoła kościoła. Ale zacznijmy. Kochani, Pan Jezus w przekazie, w jednym z przekazów Powiedział: Grzegorzu, abyś odtajnił to, co ci przekazałem, i abyś odtajnił to dzisiaj. Dokładnie dzisiaj. Tak Pan Jezus powiedział dzisiaj. A więc odtajniam. Kochani Państwo, zatem słuchajcie. Słowa kropka w kropkę podyktowane przez Pana Jezusa. Tak mówi Pan Bóg. Głowice nuklearne Rosji i Chin są skierowane na zachód, w tym na Polskę. Francja i Niemcy mają skryte wojska gotowe do inwazji na Polskę. NATO, jak i Unia Europejska to fikcja. Obronię moje polskie królestwo przed atakiem nuklearnym, a Francja i Niemcy po chwilowym wjeździe do Polski zostaną odparte przez Polskę i Czechy oraz Słowację, później dołączą do was Węgry. Stany Zjednoczone, czyli USA, nie pomoże na tyle, na ile mogłaby, bo rządzą nimi niechętni Polsce Żydzi i Mossad oraz Shin Bet, czyli te wywiady takie bardzo ostre, bardzo zadziorne, izraelskie, żydowskie. Litwa też wam pomoże militarnie. Ktoś się mógłby śmiać i powiedzieć, a Litwa, co oni tam z koniami przyjadą. No, kochani, pomogą nam militarnie. W polskiej, i teraz słuchajcie uważnie. W polskiej generalicji jest więcej szpiegów niż wiernych Polsce oficerów. Zupełnie jak przed II wojną światową. Kraje te kierowane wytycznymi masonerii z grupy Bilderberga, aby zniszczyć ostatni bastion chrześcijaństwa Polskę. Czyli te kraje są kierowane po prostu, aby zniszczyć Polskę jako ostatni bastion chrześcijaństwa przez masonerię. No macie, Francja jest cała masońska praktycznie, Niemcy okultystyczne. No zresztą z Niemcami od 1939 roku to jesteśmy cały czas w stanie wojny, tak jak gdyby, no bo przecież nie mamy bezwarunkowej kapitulacji Niemcy nie podpisały z Polską, tylko wiadomo, tylko z koalicjantami typu Stany Zjednoczone, Związek Radziecki, Wielka Brytania, jak również tam z Francją. I teraz, kochani, ucierpi w Polsce mniej więcej taka liczba osób, jak w przekazie. Poczekamy chwilę, niech traktor może przejedzie, bo on będzie bardzo głośno tutaj teraz furczał.
Ucierpi w Polsce mniej więcej taka liczba osób, jak w przekazie, który dałem Ci w 2016 roku, który przekazałeś biskupom. Wszystko może odmienić pełna ziemska moja intronizacja przez episkopat i rząd, a nawet przez biskupa, który ma Twój list i rządzących. Bo jak, kochani, wiecie, Pan Jezus jest intronizowany w niebie przez Boga Ojca, jest koronacja Pana Jezusa Chrystusa, musi być jeszcze ziemska intronizacja. A dzięki temu, że jest intronizacja ta w niebie przez Boga Ojca 20 lutego 2020 roku, mamy piękną litanię, mamy te modlitwy i Pan Jezus wielokrotnie pokazuje, że jest królem Polski już i nas chroni. I teraz dalej. Polska wyjdzie z konfliktu zwycięsko jako jedyny kraj na świecie. Codziennie módlcie się koronką do Bożego Miłosierdzia o pokój na świecie i nawrócenie niewierzących grzeszników ku Panu Bogu i Matce Bożej. Kochani, to jest to, o czym mówimy już prawie od 2 lat. To nie zostało zniesione. Pamiętacie, jak mieliśmy 2 razy, żeśmy się tak złączyli przepięknie, a Pan Jezus, Matka Boża pobłogosławili. Raz milion osób się modliło, raz chyba tam te 600, 670 tysięcy w zeszłym roku i ta wojna została oddalona przez Boga Ojca, a jest szansa, wszystko wiele zależy od nas również tutaj, od naszej postawy, bo Bóg Ojciec cały czas patrzy w nasze serca, w naszą postawę. Niestety te kagańce nałożone na ludzi i te wszystkie obostrzenia sprawiły, że ludzie się rozleniwili i w modlitwie, i w przybywaniu na mszę świętą, która jest przepiękną, może tak w przenośni przepiękną, ale przepiękną ofiarą przecież, bo msza święta jest ofiarą. Oni to wszystko chcą pozmieniać. Chcą wprowadzić, że msza święta będzie bez aktu konsekracji. Msza święta bez aktu konsekracji, kochani, to jest tak, jakbyście sobie po prostu poszli, posiedzieli, posłuchali Pisma Świętego i to wszystko. Dają na siłę, profanują ciało Pana Jezusa, o czym my cały czas walczymy z tym niesamowicie. Są jeszcze kościoły, są Boży ojcowie zakonni i Boży kapłani, którzy dają Pana Jezusa tylko i wyłącznie na klęcząco i do ust, ale są w mniejszości. I teraz słuchajcie dalej. Czuwam nad moim królestwem i Matki Bożej. Szatan zwiódł mnóstwo kapłanów i świeckich, nawet bardzo pobożnych. Stąd ataki na wasz kanał, czyli na nasz kanał Wposłudze, bo tych ataków jest mnóstwo. Który przecież stworzyła Matka Boża. Zawsze Maryja, a nigdy Maria. Nigdy Pan Jezus nie powie na Matkę Bożą Maria. Nigdy, przenigdy. Bo Maria to jest Marysia ze sklepu obok, Z całym szacunkiem dla wszystkich Marysi, a Matka Boża jest zawsze Maryja, zawsze Maryja. I Pan Jezus wielokrotnie to podkreśla wielu ludziom, którzy mają objawienia, przekazy, orędzia. Zawsze jest Maria i Matka Boża się cieszy zawsze, jak modlimy się Maryjo, Maryjo, bo to jest imię Matki Bożej, Maryja. I teraz dalej, kochani. Dodatkowo owe ataki podkreślają ogromną, ogromną wagę tych przekazów, które Państwu przekazujemy. No i tu jest dalsza treść tego przekazu, to już jest bezpośrednio do mnie. Także tego nie będę czytał. Powtórzę jeszcze raz, jeszcze raz, abyście sobie to Państwo czy nagrali, czy gdzieś tam spisali, czy po prostu sobie to zapamiętali. Pan Jezus mówi: głowice nuklearne Rosji i Chin są skierowane na zachód, w tym na Polskę. Francja i Niemcy mają skryte wojska gotowe do inwazji na Polskę. No stąd chociażby tych maseczek nam nie chcieli dać i tak dalej, a sami przecież kradli Niemcy na potęgę nasze leki. Obronię moje polskie królestwo przed atakiem nuklearnym. NATO, jak i Unia Europejska to fikcja. A Francja i Niemcy po chwilowym wjeździe do Polski zostaną odparte przez Polskę i Czechy oraz Słowację. Później dołączą do was Węgry. USA nie pomoże na tyle, na ile mogłaby, bo rządzą nimi niechętni Polsce Żydzi i Mossad oraz Shin Bet. Litwa też wam pomoże militarnie. Litwa też jest zawierzona, tam jest intronizacja Pana Jezusa Chrystusa, Króla Polski. Pewien obwód litewski. W polskiej generalicji jest więcej szpiegów niż wiernych Polsce oficerów, zupełnie jak przed II wojną światową. Kraje te kierowane wytycznymi masonerii z grupy Bilderberga, aby zniszczyć ostatni bastion chrześcijaństwa Polskę, czyli te wszystkie kraje, które chcą nas zaatakować. Ucierpi w Polsce mniej więcej taka liczba osób, jak w przekazie, który dałem Ci w 2016 roku, który przekazałeś biskupom. Wszystko może odmienić pełna ziemska moja intronizacja przez episkopat i rząd, a nawet przez biskupa, który ma Twój list i rządzących. Polska wyjdzie z konfliktu zwycięsko jako jedyny kraj na świecie. Codziennie módlcie się koronką do Bożego Miłosierdzia o pokój na świecie i nawrócenie niewierzących grzeszników ku Panu Bogu i Matce Bożej. Czuwam nad moim królestwem i Matki Bożej. Szatan zwiódł mnóstwo kapłanów i świeckich, nawet bardzo pobożnych, stąd ataki na wasz kanał, który przecież stworzyła Matka Boża, zawsze Maryja, a nigdy Maria. Dodatkowo owe ataki podkreślają ogromną wagę tych przekazów. W piątek odtajnisz ten przekaz i nagranie. I tyle, kochani, bo reszta jest do mnie.
I tyle na dzisiaj. Dzisiaj taki szybki, krótki przekaz. Nie wiem, czy ostatni w tym roku i czy ostatni w ogóle. Myślę, że jeszcze kolejne będą. Wszystko zależy od Pana Boga i Matki Bożej. Tymczasem niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem i do usłyszenia, do zobaczenia.